Yo, Siemanko, z tej strony witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym mnie z Minecraft na moim kanale. i ze mną dzisiaj jest Bella. Jesteśmy dzisiaj na mapce, która nazywa się King of the Pool I słuchajcie, o co tutaj chodzi? Będziemy wspinali się na dużą taką kubkę brzydką. E, I będziemy musieli tam jak najdłużej wytrzymać i na samej górze jak najdłużej wytrzymać. I kto najdłużej wytrzyma, ten wygrywa, słuchajcie, e, właśnie nie wiem co wygrywa. No punkty wygrywa <grywa> i w sobie tą gierkę. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, jeżeli tak, zostawiacie łapę do góry. Fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łapek do góry, subskrybujcie mój wpadajcie na witoshop.pl po nowe epickie rzeczy i epicką szkolną kolekcję, a my zaczynamy ten odcineczek. Mamy tutaj kilka mapy, słuchajcie. Mamy city mapkę i ją zaczniemy pierwszą, bo pozostałe mapki trzeba kupować sobie. A. Także nie jest takie proste. Patrzcie, jaka ładna grafika. Ładna właśnie. Dobra, zaczynamy. Tam, e, tam nam też przeszkadzać będą takie e, małe kubki, które będą chodziły e, i będą nas tutaj atakowały, ale mamy coś takiego jak pub Cooper i ty możemy odbijać te kubki jakby, a one tutaj. strzelają do nas e, kubkami też, a my Musimy się tu wspinać na górę, bella. Czekaj, tutaj. No ja nie mogę. No co ty nie możesz? Cóż. To, co ja mam w ręku, to tutaj to nie Tak, ja to jest do odbijania, jakby ich. Bo one nas tutaj spychają i ja Ciebie też mogę spychać. Aha. Bo jak ja jestem tutaj wyżej, to ja zdobywam punkty. E, więcej punktów. Kto Dzięki. wyżej? To... Ej! To Jak ty, ty tam... mnie podrzuciłeś! Co? Aż tak? Tak, dzięki Ej no nie, one mnie zrzucają! Serio, ja no przegrałem. Ej ja No nie! A co mnie? No, do, bo jeszcze jest czas, leci cały czas. Gdzie ten czas? Ty, właśnie, będzie ten czas. Gdzie ten czas? Ej, nie. Dobra, ja zdobyłem punkty w ogóle. Ja też. Ja zdobywam więcej punktów niż ty. A ja mam siedem. Ej, u ciebie jakby nie zadziałało to, czy co? Ej, popatrz. Nie wiem, ja zdobywam cały czas. Ej, mi to Ła, ła, oła, Ła, Abela. Ej, tu mnie do góry faktycznie wyrzuca. I gdzieś czas w ogóle był tutaj czas na początku chyba. Nie. Ej, czek, Spadaj stąd! <noise> Spadaj stąd! Mam 12! O nie, a ja 17! Hmm. Dlaczego? Czy jak ja uderzam kubkę, to wtedy dostaję punkty Ej, kubko. Chyba tak. Kubko. Ej, nie wiem, czy tu na górze mamy się utrzymać? O, oj. Czy mamy ich od... My mamy je odbijać? Czekaj, Czy to, to jest jakiś inny tryb? Ej. Stay on the large poop in the center of your friend from climbing. No tak, muszę ciebie zatrzymać dzięki climbowania nie możesz tu. O nie, o nie, o nie, o nie! Aż ty. dobra, dobra, jest, udało mi się. Ej. Musimy być w środku po prostu, chyba nie na samej górze, ale na środku, jakby. Aha. Najbardziej na środku, wtedy chyba najwięcej punktów się zdobywa. Uderzyłam. Wow, kupki, uderzają jak hopki. Patrzcie, jak one wyglądają dziwnie. <grym> oh my god! Jestem tu, dziwna ja. ta rozgrywka, gdzie jest czas w ogóle? No, ty masz ciągle więcej punktów. No właśnie, nie wiem dlaczego. Uciekaj stąd. To się Do ciebie to... uderza, może dlatego. Ja idę. O, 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 dobra, kupki. dzięki, dzięki. Ja idę kupki uderza. To dawaj. Ale co jest ja sobie na górze? A ty sobie ich nie po Ale co sobie na górze? Ej, nie dostaj punktów. Właśnie. Dostaje. Dostaję, 33. Ej, kubko. Patrzcie, 34. dostaje normalnie. Ej, ty śliczna kupka. Dobra, okej, ok. Co okay. ją Dobra, odrzuciłem Belle. Jeszcze ją odrzucę całkiem całkiem stąd ją. Ja o nie, nie, o nie, o nie, oła, oła, oła. oła. Dobra, czekamy, tak czekamy. Dobra. Ej, nie wiem ile czasu zostało. Mi się wydaje, że to trwa tak około 3 kil... trzech, trzech minut chyba taka rozgrywka. Chodź, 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 chodź. Jedna. Jak one śmieszne gadają, te kubki. Ej. Nie, uciekać stąd! A no. wy jesteście brzydkie. Chodź tutaj. Dobra, okej. Okay. Mam 40 punktów, jak ja wygrywam? Ja Bellem. wiem co ten, co, co trzeba zrobić. A weź zejdź z tej góry. Nie, nie, ja nie schodzę. We... Ja muszę się utrzymać tu na samej górze. Całkiem wow, wow. zejdź. Uderzają mnie. No weź się nie podbijaj tam. Piszesz? Ej, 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 ej. Kubki. Ustań. Ej, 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 ej. ej. Dobra. A sprawdzimy! Dostaję punkty, ale ty teraz więcej, jakby. Doganiacz mnie! Jakim cudem? Czemu ja nie dostaję punktów ha! teraz? Ej, dlaczego ja mam mniej? Ej, nadal. a chcę dostawać punkty! Ja chcę dostawać! Ja chcę. Uciekaj stąd! Jak chcę dostawać! Kupki, uciekajcie! Nie przeszkadzajcie nie mi, ja muszę być na sobie górze! Kupki! Dlaczego? Kupki! Ej, Dlaczego to się nie kończy? Ej, ten ja... czas. Ja. Ej, I... o dwa punkty ciągle mamy różnicy. No wiem właśnie. Ej, bo to nie wiem czy to jest na czas czy na punkty, bo musiałem to przeczytać. Może do 50? Jest, Prevent... <laughs> Wygrałem! do 50 punktów to było jednak. Okej, okay, a... bo jak ja grałem sam to było na czas, o, a teraz było na punkty. Okej, okay, dobra, nie wiedziałem tego. A... Spróbujmy inną mapkę. E, Mushroom Arctic and Beach Garden. E, weźmy sobie Rainbow, tylko nie wiem czy ona działa. Mm -hmm. Dobra, mam select. I start game. Nie, nie odblokowałem jej. Ile ona kosztuje? Czekajcie, Rainbow, 100 punktów, a ja mam 77. S slime możemy kupić. Dobra, kupiłem Exit Shop. Dobra, i slimową mapkę wybiorę. Uwaga, gdzie ona jest? O, jest slimowa, dobra. Pyk, lecimy. Super, dobra, zaczyna się. Ej, to jakby w toalecie była woda spuszczana, jest dźwięk. Startujący taki, I dobra idę na są górę bardzo. od razu ej, Dobra, czyli to do 50 punktów jest? Ja tak jak już ja jestem... Ja dwóch. jestem już na samej górze Aaa chyba już mam trzy punkty A gdzie są kubki? No atakują, ej tutaj ile ich jest Jeszcze z góry coś spadło o, mi tutaj nie. One strzelają w ogóle kubkami tak, do nas No to nie będzie Bo dlaczego ty nie wchodzisz na górę? No bo nie mogę No jak to? O, o, o fajnie Co ty robisz? No spadam stop <laughs> Człowieku! Ej, dobra. Uła! Mi się w ogóle jak wykręci, w głowie. O nie! One mnie cały czas odbijają! Przecież nic mnie nie, nie biję, o co to chodzi? Bije, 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 biją oni. O, cały czas, uła, uła. Dobra? Kto ma więc? Już 12 punktów na no bo narobiłem, ja na nieźle! Zepsułam, bo ty bela o. zepsułaś na początku, o ja sobie nie stanę Bo ja stanę. nie biegłam, bo ja Sieba. bo ja naciskam ze mną. Dobra, muszę zrzucić, bela nie da cię tu wejść. Ej, uciekaj, uciekaj stąd Kupka aż do ciebie idzie Ja cię nie wpuszczę tu Patrz jak cię Ej. obroniło O ty, uciekaj Aaaa. Uciekaj Ej, spadł. Gdzie ty? Skolata? O, spadłem Ła, ła O tak? Nie, nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie Dobra, Co teraz ty... na sama! Co? Speedy! Speedy! o jak szybko one chodzą teraz, o nie Ej, ty Jakiś masz 8, 8 punktów event randomowy tak Dobra, odrzuciłem bellę ale teraz ona też ja dużo punktów teraz. narobiła w ogóle. Tak, na pewno. Spadnij z a uciekaj. Nie, nie, nie. A kysz, nie! Pomysłałem. O, dzięki, dzięki, dzięki. A kysz. Dzięki, dzięki. Dobra, jeszcze... To wyżej, Wito! Nie, uderzają a. mnie! Uciekajcie, kubki, bo mi przeszkadza... Ej, pokryty. fajna jest ta zabawa tutaj! Mogę? No nieźle, nieźle. Dobra. Ej, nie wiem, nie wiem kto wygra, słuchajcie, piszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra ten, y, tą rundkę, bo pierwszą wygrałem ja testową, ale teraz kto wygra tą no, rundkę? Daj, Dawajcie, patrzcie, Bela, stoi sobie na górze. Nie, ja to trochę zepsułem Ale ty sobie stoisz cały czas tam, ja nie mogę wejść. Nic, to się nie Ale mam liczby. 27 jakimś cudem. 28. Ej, właśnie. Czyli Dobra. nadal 8 punktów. Nie wiem, nie wiem. Dobra, odrzuciłem ją teraz mocno. Jest niedobrze. Dobra. I to, tu jest Bo jak ten... nie stoisz, to nie dostajesz jakby punktów chyba. Co? Nie wiem o co chodzi. Dobra. o, Ile? 10 punktów ja w już. Ogóle nie stoję Dobra, nigdy. na razie. Na razie stąd. O oła. oła. Nie, zostawcie mnie! Juch spadłem nisko! Te? Dobra, wyżej. O, dobra, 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 super. jeszcze wyżej. Ła! Teraz się na mnie upadłeś! <gry> no teraz na mnie trochę! A, o dobra, Bella odleciała, Nie, to! Bela! Dobra, o, nie, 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 nie! O. Nie, nie tak wysoko! Oa! Wow. Ta? O super, dzięki Bella! Mm. Jestem w samej górze! Nie, o, spadłem, spadłem! <gry> spadłem! Dobra, jestem na samej górze. O, Dajcie punkty! Ale one są... Ja 38! Nie mogę. 39! Słuchaj, ty tak! Stał. tak? 40, dobra, 10 punktów o, jeszcze! Super. I wygramy to! 10 punktów i wygramy! Tu się człowiek dusza ciągle. Ta mapa jest dziwna! Fajna! O belę wyrzucimy ją daleko! A, e -e. To przeszkadza e -e. trochę, a ręką? Może ręką byłoby lepiej? Nie, nie też ją odrzuca tak do góry. Oa! Ja to ma odrzut większy. I patrz, dobra, le. No, narobiłem dużo już. Ale jak ty no. wysoko w ogóle lecisz, jak ja ci uderzam? Ale ja na to Coś nie dziwne. mam wpływu. Dobra, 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 okej. Okay. Jaku jakie ja one o, przeszkadzają oj, strasznie mocno. Dobra, 49? Ostatni punkt dajcie! Jest, 50! Znowu wygrałem! Udało się, kto na mnie głosował? Ten ma szczęście, bo wygrał. No Dobra, zagram sobie jeszcze jedną mapkę i dzisiaj zrobimy taki krótki odcineczek, ale mam nadzieję, że się Wam taki spodoba, bo e, to jest dosyć ciekawe. Szkoda, brakuje nam 84 punkty mamy. Nie! To dwie mapki jeszcze zagramy, bo ja bym chciał na tej Rainbow zagrać. A Błada. ją żeby kupić, to wiesz co? Trzeba mieć punkty? Trzeba mieć punkty. E, mamy City, czekaj, bo muszę wejść do sklepu tutaj. Ale... Zobaczyć ile kosztuje to są moje 100 punktów Rainbow kosztuje Ty się nie rządź moimi hmm. punktami Ale chcę się porządzić właśnie trochę No musiałabym już nie wie, ale No musiałabyś zresztą. teraz wygrać, dobra, dobra to, to gramy tak. na y, City na mapce, jeszcze raz zagramy a później e, kupimy Rainbow i zagramy jeszcze raz na Rainbow i, i to będzie tyle. Także lecimy. Okej, okay. King of the Pool. Zobaczymy kto teraz wygra. Ja już lecę na górę od razu. En en, en. O, skop, patrzcie, teraz równo po jednym punkcie. Nie, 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 stąd nie, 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 o nie! Jak mnie teraz odrzuciłaś? Ale czemu ja spadam? Ej, dobra, dam ci parę punktów zebrać, bo. ty ja nie byś musiała, musiała kupić. Ta... Nie, mi 16 wystarczyło i będzie ok A, dobra. Więc... Kupka mnie teraz cały czas bije. O, ja przeszkadza. Sobie mogę tak robić Czemu dobra. poszedłeś tą stroną? <laughs> jak ja na ciebie czekałam. No ci widzisz? Więcej. Dobra, Stąd. byłem lepszy od ciebie. Dobra. Na górę, na górę, na górę, wito. Ła, kupki przy. O dobra! Jestem na samej górze! Super! O, Jestem nie. na samej górze! Przez Okej. chwilę! A, dobra! Ma. Odrzucić ją, odrzucić, odrzucić. Bela teraz była na samej górze? Znowu Bela na samej górze! Joki remis teraz jest? Remisik! Ja jestem gudą. O nie, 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 nie. O nie, ty jesteś kubką teraz. co Główną kubką. Uciekaj! Nie. Uciekaj, dlaczego ty cię nie odrzuca, tylko ty lecisz gdzieś w kosmos? Wow! Jaki remis w ogóle jest? Co teraz? Nie, po 14! nie mogę wejść, A, dwie nie, kubki mnie atakują Niech cię atakują O nie, nie zdążę I bardzo dobrze Patrzcie. O, po szesnaście, dobra Nie, nie, nie A! Dobra, odrzuciłem Bella, odrzuciłem To dawaj, dawaj Ale walka to... w powietrzu Jo, w powietrzu walczymy Okej okay. Gdzie ty? A tu Wiesz! Dobra, okej, okay, okej, okay. spadła Bella chyba Wyszedł. Dobra, dobra, jesteś pierwszy nie, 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 nie Jestem wyżej, jestem wyżej Dobra, uciekaj, uciekaj nie jesteś A! Ej, bo mi tu to da. Dobra przekaza. Chodź tu. No, no, no. Chodź tu, c O, dobra, zrzućcie ją, zrzućcie ją. Zostawcie zrzucajcie mi... ją! A, ne dobra, ne zrzucajcie jecha. ją. Okej, okay, okej, okay. znowu walka w powietrzu. Cici, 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 cici. Nie, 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 nie! Dobra, ale patrzcie jednym punktem tylko wy wygrywam cały czas. O nie. Masakra, o, ciężko nie. jest. Dlaczego? spadaj stamtąd Z jakiej racji? Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Sługujesz na wygraną spadką masz... ciebie. U remis! Ej, nie. nie, wygrywam ja. jednym punktem ja, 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 Nie, spadła ja teraz na górę Okej, okay, dobra O nie, nie, teraz chyba Bella wygra kupki. nie dam rady Kupki, Please. błagam, grajcie dla mnie Ile Bella ma? Nie, teraz ja mam więcej jakoś Bez sensu Nie wiem dlaczego Bez sensu Nie co? wiem jak on liczy te punkty, słuchajcie Czy on co jakiś czas to liczy po prostu, czy jak? Ehm, A, kupki, uciekajcie, ehm, nie przeszkadzajcie Jejku Dobrze Nie, jak spadłem nisko Okej okay. I nie mogę wskoczyć. Ej, i co Ale teraz? Ja nie wygrywam jakoś. No, ty ja jestem więcej czasu. W Ej, tej... remis, remis! W tej na... Remis! Usze. Ej, i Dobra, jeden punkt więcej. Wo będzie blisko. I stąd. uciekaj, uciekaj. Uciekaj, stąd. uciekaj. Uła, uła, uła. Nie. Dobra, dobra. Nie. Remis! Nie. Znowu! Walka w powietrzu. Uciekaj. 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 Uciekaj stąd. No, jakie emocje! emocje Ale ty jak na tak, masz ten jeden <słuch> punkt. Oj, teraz mnie kubki, biją. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Oj, teraz ja muszę bele wyrzucić, stąd bardzo daleko. Nie, ta. nie tak wysoko. Dzięki! Nie, pomogłem jej! <słuch> <słuch> Uciekajcie ode mnie! Widzicie go, bicie, bicie go! dobre kubki! Bicie Dobra, no nie! No tak! No nie! Uciekajcie! Enenen, enen, enen. No, kubka. 40. Dobra. Nie. Please, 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 dajcie mi wygrać. Idź stąd. 41. Idź stąd. No idź stąd. Dobra, dobra. Nie dobra. kupię mapki! Kupisz! Nie kupię! Kupisz! No moje pieniążki! Dawajcie, Belle! Nie. No nie! Idz stąd, powiem! 43, dobra, jestem blisko już. Idź stąd. Gdzie ty? Ej, dlaczego ja Ła, zablokowało mnie coś. 44. Gdzie ty jesteś? Ach, ty się w ogóle bra, nie bijesz. O, nie w ogóle. 46! Na górę, na górę, na górę, na górę! Nie, nie. nie. Do, góry, do góry, do góry, do góry! Nie, nie, nie. Nie! Nie! nie, nie mogę cię wytrafić! 47! Nie będzie! 48! Wygram! Nie! Wygram! Ta gra jest na ciebie! 40... Dajcie 49! 49! bis ja, eee... Jest! Jednym punktem! Widzieliście to? Ale była zacięta walka, Bella. Nie, No nieźle. Dobra, kupuj, chodź, kupisz tutaj nie. mapkę. Ej, ja też mam Ehe, to ja sobie kupię. <laughs> Dobra, kupiona mapeczka. Dobra, idziemy na Rainbow, ale nie będziemy grać do 50, tylko do 20 zagramy, ok? And... Wow. Do 20 punktów. No. Ładne rzeczy. Rainbow. Dobra, jest. Mm -hmm. Start. I, I do tak. 20 punktów, słuchajcie. Ostatnia rundka. Dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra tą rundkę. Hm. Czy Bella, czy Vito. Wow, ale fajna mapka. Tęczowa, tęczowa, kubka I już będzie pik, pyk, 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 A. pyk Czemu zamknęłaś oczy? No nie wiem co My <laughs> tak mrużę ostatnio o, Dobra, mam 3-1 już No i już pograne To jest na początku właśnie Dobra. takie Czekaj stąd kubko Dobra, damy Belli, belli trochę forów A nie wiadomo, jak on nalicza te punkty Taka jest prawda ty, no nie wiem, czemu mi nalicza 5 no. Jak Bo ja stoję tu na dole Bo nie to też nie chodzi o to, żeby stać na górze Tylko o, może co? jakiś, nie wiem Zadawać im obrażenia może. Nie. Tak. No zobacz. Ej, no teraz nie dostajemy punktów, nikt nie dostaje. Jak to? No zobacz, a jak ja wejdę teraz tutaj, to będę dostawała punkty. No, a ja starałam sama i mi nie dawało nic. Ale to jest już... Cztery, było. no bo ty... Nie wiem dlaczego, może skaczesz za dużo. Tak, ty skaczesz. <noise> nie wiem, słuchajcie, ale ja dostaję normalnie punkty tutaj. No ty ściągniesz tą grę. A, no pewnie. Dlatego oni ci dają punkty. Może tyle nie i... machaj tym, tym czymś. Dlaczego? Bo ja nie macham cały czas. A ja macham. I dostaję punkty wtedy. Czy machasz, czy Co? nie machasz? Co one mają? To jest potczwórny demer łooo biją mocno Ej, ich, ich chyba jest więcej! Dobra, do, no Cztery jest razy więcej. więcej, chyba ich są potworzeni cwo... po <laughs> Jej,ku, ile ich jest teraz! Eee, nie da się tam wejść na górę! Nie w ogóle na dół! No ja, idę, ja jestem na górze. Wygram zaraz! 19 no. Ostatni puuuunkt, bello, 20 wygrałem znowu. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jest to dziwna mapka, ona jest dostępna w Marketplace, e, w Minecrafcie, tym Windowsowym. Więc jeżeli chcecie sobie zagrać, to e, tam wpadajcie i sprawdzajcie tą mapkę. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, Z, zostawiajcie łapy do góry oczywiście, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. My się widzimy jutro w kolejnym filmie e, na kanale, trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!